Witam na kanale PigeonPoland.
Nie kręć się.
Dotarliśmy do wspólnego gołębnika Warmia. Jest z nami pan Mirek, pan Józef, który...
Witam serdecznie.
No jak to tutaj mówią niektórzy hodowcy, że hodowla gołębi to nie jest zabawa, tylko pasja, wiele wyrzeczeń, wiele, wiele czasu spędzonego z gołąbkami, e, z pracą.
A dokładnie. Tak, i to, to, to mówię, jak człowiek już tam te swoje życie ustabilizuje, to może poświęcić więcej czasu, ale jeżeli jest człowiek, tak powiem, na dorobku, jest rodzina, małe dzieci, gołębie, tam może teraz bym, <laughs> ja, ale trochę może lepiej leciał, ale namawiają mnie tu koledzy, żebym wrócił. Na razie, dopóki będę się tam prowadził, jeszcze te W G, nie wiem, czy to rok, czy dwa, jak zdrowie pozwoli. Namawiają mnie, żebym wrócił do oddziału, ale szczerze powiem, że się <laughs> boję po takiej przerwie. To nie będzie to, co, co kiedyś, to, to trzeba... Z...
E, jakieś tutaj porady dla nowych, młodych hodowców, którzy by chcieli wejść w ten sport.
Ale gołębiarski czy na W G?
E, no i tutaj gołębiarski,
No, no gołębiarski można, no tak, bo to nie, można na przykład nie, nie, nie brać udziału czy lotowania w oddziale, a można mieć gołębie. Dużo go już słyszałem hodowców, że rezygnuje z lotowania w oddziale. On...
to jest ta Elka, tak? Tutaj jest ten łącznik.
Tak, to jest ta druga część. No to początki były tego gołębnika, bo jak zaczynałem, to był gołębnik. Jest dużo przestrzeni, jeszcze tam i drzwi otwieram, i... ale one się bardzo dobrze czują tutaj, bo
Także tutaj, tutaj też widzę, nie ma ryzyka, że mogą się koledzy z oddziału obawiać powrotu w wielkim stylu.
ja się boję, bo ja już tak od dwóch lat myślę. W tym roku tak planowałem, może, może młodymi, ale nie obiecuję, nie obiecuję, ale jak czas pozwoli, to może. Uchować, uchować.